Witam serdecznie po krótkiej przerwie w vlogach, może nawet nie takiej krótkiej, chwilę mnie nie było, ale jak śledzicie mój kanał, wiecie, czym to było spowodowane, ale nie, nie o tym mowa, żeby nie, nie, nie przedłużać. Chciałem dzisiaj zapowiedzieć Q and A dla was, bo pytacie mnie o to pod innymi odcinkami, także stwierdziłem, że już niedużo subów brakuje nam do ośmiu tysięcy, tam bodajże dwieście albo, albo już nawet mniej, nie wiem ile będzie w chwili, do, w chwili dodania filmiku, także chciałem zapowiedzieć Q and A, także prosiłbym was serdecznie o opisanie pytań pod tym odcinkiem, wszystko co was ciekawi, co chcielibyście wiedzieć, śmiało piszcie pytania w komentarzach, ja postaram się na wszystkie pytania odpowiedzieć, mam nadzieję, że będzie tych pytań sporo, żeby odcinek wyszedł taki, taki po prostu dłuższy. A też odnośnie tego odcinku Q and A może takie zrobię wtedy, zobaczymy jaki, jak będzie długi, bo jeżeli będzie dużo pytań, to będzie to samo Q and A, jeśli nie, to, to troszeczkę powiem o historii gospodarstwa, parę słów, także zobaczymy, jak nie, to podzielę to na dwa odcinki. A co nowego na gospodarstwie? No to akurat tutaj jesteśmy u byków, żebyście mogli sobie popatrzeć. A jesteśmy już praktycznie na końcu sianokosów. Zostało nam parę hektarów czy paręnaście, także już znikoma ilość. Ogólnie rok bardzo obfity, mamy duże nadwyżki w sianie, sprzedajemy siano po czterdzieści złotych za balot, jakby może był ktoś zainteresowany. No i mamy tego siana praktycznie siedemset balotów nadwyżki na sprzedaż, jak nie więcej. Także u nas suszy nie ma. No jak najbardziej jesteśmy zadowoleni z plonów. Troszeczkę nawet bym powiedział, że nam deszcz przeszkadza w zbiorach ostatnio, no ale jakoś, jakoś sobie daliśmy radę. Co nowego jeszcze u mnie? Na dniach przyjedzie do mnie siewnik Guttlera do podsiewu traw na testy, także będzie cały dzień testów. Będę podsiewał sześć hektarów. Zaraz wam pokażę już, jaką trawę zamówiłem. Na pewno coś więcej powiem, jak będzie siewnik, nagram wam filmik, żeby pokazać co i jak, ale no mówię, będzie na pewno u mnie film odnośnie testów siewnika. Tutaj jeszcze macie dwa byczki, tego byka na pewno znacie z filmu odnośnie rozpłodników, bo to jest byk numer jeden, a to jest byk numer cztery, także tutaj tych panów już powinniście znać. No dobra, przynieśmy się jeszcze, to wam pokażę trawę i, i parę słów o tym. Akurat trawę już leży w aucie na, na tyle w terenówce, żeby było łatwo zawieźć na pole. Tutaj jest dopiero y, połowa, jakoś tak, połowa jest w drugim miejscu, no ale nie, nie to jest ważne. Zamówiłem w trawę gutlerowską, tak, to jest tam ktoś tą trawę, o tutaj dokładnie jest chyba nazwa, kto to produkuje dla, dla szyldu Guttlera, ale dlaczego taka trawa, dlaczego nie inna? To wszystko wam powiem odnośnie, zrobię taki cały odcinek podsiew od A do Z, ale po prostu w skrócie mówiąc, do podsiewu nie trzeba bardzo tak dobrych nasion typu D S V. Nie mówię, że to są złe nasiona, ale Nie, nie kupowałem najdroższych, bo zastanawiałem się nad D S V-em albo Barenbrugiem, ale wybrałem tą trawę. I są to dwa rodzaje, bo mam łąkę trzy i pół i dwa i pół hektara, gdzie jest w miarę uregulowane P H. Wapno też będę dawał przed podsiewem, żeby troszeczkę to P H podgonić i, i będzie jedyna taka okazja, żeby wapno było przemieszane z glebą po przejechaniu Guttlera, ale tu wam teraz właśnie pokazuję, jest to A G czternaście, A G osiem, a tak wygląda skład A G osiem. Jest to mieszanka tak naprawdę wszystkiego. Tutaj nie ma trawy dominującej w składzie, a mieszanka A G czternaście to jest po prostu mieszanka życic. Także sobie porównam, jak to wyjdzie u mnie na polu. No i po prostu przy tym podsiewie wam, wam więcej powiem, co i jak. No wszystko opowiem, tak? Co wam, też zrobię taki może troszeczkę edukacyjny, to co wiem, to, to postaram się wam pomóc na przyszłość, jeżeli wy będziecie planowali jakieś podsiewy. No i jeszcze raz przypomnę, zadawajcie pytania do Q and A. Nagram na pewno Q and A na osiem tysięcy i może jakaś tam historia gospodarstwa, także piszcie, co chcielibyście wiedzieć. Na każde pytanie postaram się odpowiedzieć. No a już niedługo, no tak jak wspomniałem, filmik odnośnie testów, no i masa innych vlogów, także wracamy ostro do vlogowania. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zostawcie łapkę pod tym filmem, no i dzięki, cześć, do następnego.